Około szóstej czterdzieści będziemy jechali na szlak Caminito del Rey. Niestety nie mamy biletu, dlatego musimy się udać tam tak wcześnie. Z szansą na dostanie biletów z puli o dziewiątej trzydzieści. Jest po ósmej trzydzieści, jesteśmy na miejscu, mam nadzieję na kupno biletów. Nie udało nam się ich zakupić w sprzedaży internetowej.
Pojawiliśmy się jako jedne z pierwszych osób, aby mieć szansę na załapanie się na pulę biletów sprzedawanych w kasach. W przeciwieństwie do dni poprzednich, tym razem ze względu na brak opadów, szlak był otwarty.
Udało się, niedługo wejdziemy na szlak.
Koszt atrakcji to dziesięć euro, opcjonalnie z dodatkową opłatą euro pięćdziesiąt pięć za autobus powrotny. Po wysłuchaniu instrukcji bezpieczeństwa dostaliśmy kaski i ruszyliśmy w drogę.
Przed remontem tego szlaku był to jeden z najniebezpieczniejszych szlaków w Hiszpanii.
Caminito del Rey, po polsku Ścieżka Króla, to prawie trzykilometrowy szlak, nie licząc dojścia do niego. Prowadzi on wzdłuż kanionu nad rzeką Guadalhorce. Można go przejść dzięki konstrukcji zawieszonej na skałach na wysokości do stu pięciu metrów. Na pewnych odcinkach szerokość wynosi zaledwie jeden metr. Można czuć się zdecydowanie bezpiecznie, gdyż na jego całej długości znajdują się barierki.
Bardzo ładny szlak, może nawet lepiej, że jest biletowany, bo przynajmniej da się przejść.
Dlatego, że o konkretnej godzinie jest ograniczona ilość osób, która może przebywać na szlaku jednocześnie. Część szlaku prowadzi również przez tereny zielone. Po przeciwnej stronie wąwozu można dostrzec tunele wydrążone w skałach, przez które poprowadzone są szyny kolejowe.
Jak się czujesz na wysokości?
Dobrze.
Pod nami widać stary, oryginalny szlak wybudowany w tysiąc dziewięćset piątym roku dla pracowników elektrowni wodnych. Był on bardzo zaniedbany i z biegiem lat niszczał. Dawniej, kiedy nie istniały tam żadne dodatkowe zabezpieczenia, śmierć poniosło kilka osób. Z tego powodu w dwa tysiące pierwszym roku ścieżka została zamknięta. Postanowiono zatem wydać dziewięć milionów euro na budowę nowego szlaku, a jego ponowne otwarcie nastąpiło w dwa tysiące piętnastym roku. Musimy teraz wprawdzie zapłacić, ale mamy za to piękne widoki. Tak więc droga przeznaczona niegdyś dla nielicznych śmiałków jest dziś bezpiecznym szlakiem turystycznym nawet dla rodzin z dziećmi.
Najbardziej znane ujęcie ze zdjęć pochodzi z miejsca, gdzie znajduje się charakterystyczny most, którym jednak nie można przejść. Do tego służy wiszący most, znajdujący się bezpośrednio za nim. Po zejściu ze szlaku znaleźliśmy się w miejscowości El Chorro, skąd podstawionym autobusem dostaliśmy się na miejsce startowe tuż przy parkingu samochodowym. Tego dnia mieliśmy jeszcze sporo czasu, więc chcieliśmy wykorzystać go na kolejny szlak górski. Wybór padł na oddalony około sześćdziesiąt kilometrów rezerwat przyrody Torcal de Antequera, znany ze wspaniałego krajobrazu powstałego w wyniku zjawisk krasowych skał wapiennych. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmu.